Siemano, taki temat Renault Trafic. Nie wiem, który to jest rok, 2020, 19, 18 tutaj. Po oznaczeniu z naklejki to będzie chyba rok, to będzie chyba 18. Taki moduł. To jest jako UPC niby. Bo problem w tym samochodzie jest taki, że nie działają światła stop. Później jeszcze się okazało, właściciel nawet nie wiedział, a później się okazało jeszcze, że jak włączę światła drogowe, to one migną na chwilę, gasną i w błędach pokazuje się zwarcie, nie? Obwodu właśnie tych świateł. No i nie działa światło stopu. Nie ma żadnego błędu od światła stopu. Sprawdziłem sobie, w ogóle szukałem tego UPC pod maską, tam gdzie powinno być, bo normalnie w komputerze diagnostycznym łączę się z UPC, z UCH, czyli gdzieś powinno być, ale kolega Dariusz Ubi, pozdro, dzięki, znalazł schemat i rozmieszczenie elementów i okazuje się, że ten moduł UPC właśnie to znajduje się pod poduszką pasażera, nad schowkiem pod poduszką pasażera. No i fajnie, zmierzyłem sobie, sygnał z włącznika stopu dochodzi tutaj do niego, a nie wychodzi już na żarówki. Tutaj jest pod naklejką śrubka, trzeba sobie ją odkręcić, a reszta to jest na zatrzaskach. Otwierałem sobie to, już patrzyłem, nic tam nie widać. Tak to wygląda. Tutaj gdzieś na któreś dochodzi sygnał z łącznika, a wyjście jest tutaj na tym. Tu, na tym górnym skrajnym. I odpowiada za to ten układ, nie? Przekaźnik elektroniczny. Tutaj dochodzi sygnał, a tutaj już nie wychodzi, a zasilanie jest. Co jeszcze ciekawe, krzyczy tutaj cały czas błędem, że brak komunikacji z czujnikiem deszczu i światła, a ten samochód nie jest w to wyposażony, więc się zacząłem zastanawiać, czy nie jest problem z konfiguracją. Są tutaj różne rzeczy, które można konfigurować, Autelem akurat, ale no nic odnośnie świateł, ani właśnie tego czujnika deszczu nie było w konfiguracji. Nie wiem, klipa nie mam, wysypał mi się. Renault Link też. Nie wiem, czy to jest w konfiguracji, czy nie. Podejrzewam, że się tutaj po prostu soft wysypał, nie? Tutaj jest to jest na procku SPC. SPC 560854L3.
Zamówiłem drugi moduł, nie są drogie, czyli chyba się nie psują. Nowy 360 zł, co ciekawe. Ja zamówiłem używkę, bo będę chyba próbował. Najpierw sprawdzę, czy na tym nowym module będzie działać. Jeżeli będzie wszystko działać, to spróbuję zgrać sobie wsad i wgrać do tego uszkodzonego. Bo tutaj żadnych takich uszkodzeń nie widać naocznie. Jakby ten układ się uszkodził, jest układ wykonawczy, cały prąd żarówek przez niego przepływa. Jakby się uszkodził, to zazwyczaj, bo nie zawsze, ale zazwyczaj no, jest jakiś ślad na nim, jakiś wybuch. Druga rzecz, że właśnie jak się włączy światła drogowe, to one włączą się na chwilę i zgasną i wyskakuje błąd, że obwód jest zwarty, nie? Czyli tak by wskazywało na to, że tutaj coś się chyba z softem wysypało. No nic, najpierw założę ten. Jeżeli będzie wszystko ok, to spróbujemy sobie odczytać procka, przekopiować, tak żeby było inaczej. Wiadomo, no, działa to działa, zostawić, temat zamknięty, nie? Ale tak na przyszłość chciałem sobie sprawdzić, czy to jest wina softu. Dobra, sprawdzam. Jak się okaże, że ten jest sprawny, to kopiujemy. No, na tym nowym module nie ma żadnych błędów, ale stop nie działa. No i te światła też. Poduszka jest, się świeci błąd, bo jest odpięty wyłącznik poduszki pasażera. Załączam światła, skontroluję oświetlenie i tutaj mruga. Włączę długie. Nic. Migawka tylko działa. Zobaczymy teraz błędy. Dalej zwarcie. Aha, odmijania też było, tylko że one świecą. Ej, o co tu chodzi? No i stopu nie ma. Wciskam hamulec. Tylko że te parametry akurat są w tym, w UCH. Ale do tego modułu UPC dochodzi sygnał, a no, nie świecą te światła. Nie wiem, o co chodzi. A błędy to tylko w poduszce, no i w tym UPC, nie? Od świateł mijania i drogowych. Tylko te mijania świecą, a drogowe migną tylko na chwilę i już się nie zaświecają później. No w poduszkach no to tam porozpinane. Co tu o tym myśleć? No i co się okazało? Jak wypinałem ten moduł, to widziałem właśnie ślady na wtyczkach, że coś jakby ktoś już wypinał. No i okazało się, że faktycznie właściciel mówi, że był jakiś moduł wymieniany. No i ma ten moduł. No i <laughs> oto ten moduł. Co ciekawe, numery się zgadzają. Te same.
No nic, zapnę ten jeszcze, ten stary co był. Podobno jest uszkodzony i błędami jakimiś sypie. Także zobaczę, zapnę i zobaczę. Błędy na tym oryginalnym. Zaraz je skasuję. No i po skasowaniu nie ma błędów. Światła działają. Długie mijania. Pięknie ostrzy. No nie ma błędów, ale stopu też nie ma. Albo nie ma tylko tego środkowego, bo tam nie widzę. A nie, jest stop już. Działa. No i co? Dziwna sytuacja. Nie wiem, po co ktoś to wymieniał. Tutaj jakieś ślady lutowania są. O, tutaj. No i pomyślałem sobie jednak, że tutaj jest opis tego złącza. Jeszcze nie testowałem, czy to jest dobry, więc o tutaj tego, żeby sobie sczytać ten procek SPC, nie? Ale tak jeszcze po drodze gadałem z Darkiem, nie? Z Dariuszem, pozdro. No wiecie, tym od schematu, co mi wysłał schemat. No i on tam mówi coś o winie, nie? No mówi, a tam był zapis win. A może to sobie konfigurację po prostu bierze z winu, nie? Jakoś. Jest to możliwe, że zaszyta jest konfiguracja samochodu właśnie w numerze WIN. Także chyba jeszcze się wstrzymam. I podlecę tam jeszcze raz, spróbuję wpisać WIN. A jak nie, to będę próbował kopiować, nie? No dobra, tak zrobię. O, jest tutaj opcja. No niestety, nie da się wpisać ponownie WIN-u. No to co? Trzeba będzie to trochę rozegrać trochę inaczej. Zgram sobie wsad z tego, ale zanim sobie zgram wsad z tego, to zgram sobie wsad z tego wymienionego. A czemu tak? A dlatego, że jak coś pójdzie nie tak, coś się popsuje, to zawsze mam oryginał. Nie wiem, co tutaj jest uszkodzone, być może coś nie działa, nie? Coś, jakaś funkcja, no to wtedy można będzie to naprawić, nie wiem, jakiś przekaźnik, czy jakiś tutaj mospak. Nie wiem, dlaczego to było wymienione.
Także co, lutuję sobie tutaj UP. Nie mam dokładnie tego procka, mam trochę inny. I też inaczej ma wyprowadzenia z tego, co widziałem. Muszę jeszcze zobaczyć, czy ma tyle samo pamięci. Ok, podlutuję się i zobaczymy, no co. A jeszcze druga rzecz. Jak uda się to klonowanie i będzie wszystko ok, to jeszcze pofatyguję się, żeby wgrać ten poprzedni wsad, tylko wymazać WIN i zobaczyć, czy będzie dało się wtedy go wpisać, nie? Bo nie wiem, czy to tak pójdzie, czy jakaś suma kontrolna, czy coś, nie wiem. Dlatego chciałbym to też sprawdzić dla siebie, jak i dla Was. No i problem miałem, ale już go rozwiązałem. To połączenie jest prawidłowe. Ja sobie to znalazłem w datasheetie. Pomierzyłem sobie od procka. Co ciekawe, w datasheetie nie było opisanych tych TDO, TDI, TMS. Tylko były porty i dopiero w tabelkach było wyróżnione, które jest co, nie? Także trochę to utrudnione. Często jest podane też właśnie to TDI, TMS i tak dalej, TDO. Podłączyłem. Rozmiar pamięci się zgadza dla tego, co mam w UP-ie i dla tego, co jest tutaj, bo różni się jedną literką. No i te dwa różne procki z tymi różnymi literkami w środku, cyferki są takie same, tylko jedna literka w środku jest inna. Jest całkiem inaczej wyprowadzenia ma też, także. I problem był z odczytem. Krzyczało, że pin reset ma problem z pinem resetu. Chciałem tutaj już ten podciągający odlutowywać, ale stwierdziłem, że tutaj przez 100 ohmów rezystor zasiliłem ten układ 12 V. Procek jest zasilany 5 V, sobie zmierzyłem. No i teraz jak to odczytać? Podłączam sobie zasilanie i zaraz od razu szybko klikam odczyt, identyfikuje się, odczytuje się wszystko. Czy się zapisuje, to jeszcze nie wiem, bo nie próbowałem. I znalazłem WIN. On się powtarza w wielu komórkach, trzeba sobie wyszukać VF1 i on tam sobie wynajduje w wielu miejscach ten WIN. Ja go tutaj wyefuję. Spróbuję wgrać zmodyfikowany wsad i zobaczymy, czy będzie możliwość wpisania WIN-u. A jak nie, no to skopiuję z tamtego, nie? Co był w tym samochodzie fabrycznie. Ok, wsad wrzucony. Nie będę tego odlutowywał. Tak to złożę. Śrubkę sobie tu wyjmę. Bo jak nie, to jeszcze spróbuję WIN wpisać, nie? Nie będę tego lutował co chwilę. No tak sobie pomyślałem, że może WIN wpiszę. Jak czyszczenie się nie powiedzie. O, i tak to zapnę. Idę testować. No i teraz mamy takie błędy.
Czyli jakby konfiguracja się zmieniła, ale też jest zasilanie. Zwarcie z masą. Spróbuję WIN dopisać. Chwila prawdy. O. Tak. Ciekawe, czy da się wpisać. WIN się dopisał. Światła wszystkie działają, stop też, ale te błędy są ciągle. Spróbuję jeszcze znaleźć tutaj w konfiguracji. Może tu. O, coś tam klikło. Dalej są te błędy. Aha, i zapłonu się nie da wyłączyć. Nawet pojawiło się sterowanie światłem stopu, bo wcześniej nie było. I w ogóle inne funkcje się pojawiły tutaj, na przykład we funkcjach specjalnych są funkcje, których wcześniej nie było. Odłączyłem akumulator, podłączyłem i teraz zapłon się normalnie wyłącza. Ale ciągle są te błędy. Zrobiłem taki myk, bo okazało się, że nie przechodziło weryfikacji od adresu 4000 coś tam. No i tak się zastanawiałem, czemu, czemu, czemu. Zmieniłem w programatorze napięcie zasilania na 5 V, bo było standardowo jest 4,75. Poszło, przeszło weryfikację, tylko znowu z tym wyczyszczonym winem, także będę musiał jeszcze raz wpisać. Zresztą zobaczę na samym początku, czy będą te błędy od zasilania i tak dalej, nie? Dobra, zobaczymy, co z tego wyszło. Byłem, zapiąłem, a dalej są te błędy napięcia. No i tam te od start stopu, modułu start stop i tak dalej, te co były. Ale tam jest też funkcja wymiany tego sterownika, że zapisuję stare ustawienia starego sterownika, a potem można je zapisać w nowym. Ja nie testowałem tego, przetestuję sobie to. Tylko że samochód jest 5 km ode mnie.
A ja sobie nie wziąłem tego oryginalnego sterownika i musiałem jeszcze raz przyjechać. Także jeszcze to sprawdzę. Jak nie, to jeszcze raz ten WIN wpiszę, a jak nie, ostatecznie to będę klonował, no nie będę tak jeździł. W sumie to mogli mi to tu przywieźć, ale... Dobra, testuję dalej. Dobra, mam zapięty ten, co był tutaj zamontowany. Kurde, przecież to nie ostrzy w ogóle. Dobra, próbujemy. Ten oryginalny, który nie wiem po co jest wymieniany. No nie przeczytasz nic. Dane modułu elektronicznego są zachowane. Po naprawie wykonać procedurę zapisywania danych po wymianie modułu elektronicznego. Tak tu jest napisane. Musicie mi wierzyć. Wymieniony. No nie, no nie zrobi. Jest zapisywanie danych. Teraz zrobimy. No i zobaczymy. Jakiś pasek postępu się pokazał. Wykonane. No nie wyostrzy. Nie da rady. Dobra, wykonane. Tak mówi. Odczyt. No i to samo. Zasilanie, zwarcie z masą. Wpiszę jeszcze ten WIN, ale chyba będę klonował. Wgrałem jeszcze raz ten wsad, co był, czyli ten niewłaściwy, z niewłaściwym winem. Nie ma błędów. Włączę światło. A jeszcze długie. Migawkę. No jest to, co było. No i co? Taka to robota. Po wykasowaniu tego winu, wyefowaniu, no to dopisuje się, wszystko działa. To, co byłem w stanie sprawdzić, to sprawdziłem, działa. Ale generuje takie błędy. Nie wiem, no nie chcę tego tak zostawiać, nie chcę to... Chcę to zrobić, żeby nie było błędów, nie? Tutaj już sobie zapiąłem ten oryginalny stary, który też nie wiem dlaczego był wymieniony. I odczytam sobie go i wrzucę do tamtego. Tutaj w okolicy właśnie 4000, adresu 4000 wyrzuca czasami przy weryfikacji, że są jakieś różnice, jest problem. Raz mi się udało, że weryfikację przeszło, jak podniosłem tam 5 V na programatorze.
Ale to zbieg okoliczności, to w większości nie przechodzi tam tej weryfikacji, ale mimo to wgrałem oryginalny tutaj do tego i błędów nie było, tak było tak jak na początku, nie? Czyli błędów nie ma, a po włączeniu świateł błędy od świateł, no i nie działa stop, nie? Dobra, odczytujemy sobie tego. Dobra, mamy tutaj UP. To jest, aha, nie podłączona. Nie przygotowałeś się. Ok, wybieram sobie tutaj pamięć, procesor ST. No i tutaj mamy 560 P54, a tu w tym naszym module jest B54. To co, DFlash sobie odczytajmy. Ja sobie tu już naszykuję zasilanie. Załączam i odczyt. Czyta się. No i teraz za drugim razem, jakbym chciał zrobić odczyt, to nie odczyta się. Muszę odłączyć zasilanie i podłączyć jeszcze raz. Zapiszę sobie ten plik. Zapisz. No i teraz kod flash. On się będzie długo czytał. I teraz daję odczyt. Jest błąd, że nie znaleziono. Teraz odpinam zasilanie. Zapinam i jeszcze raz odczyt. No i się odczytuje. No i to trwa długo, długo. Jak się odczyta, to przelutuje się znowu na ten nasz drugi, nowy, no używany drugi, nie? Zaprogramujemy, jeszcze porównam sobie, czy kod flash jest taki sam w obu modułach. Jeżeli będzie taki sam, to wrzucę sam DFlash, nie? Dobra, tak zrobimy. To się programuje. O, programuje się, za chwilę zrobimy sobie weryfikację, jak to wyjdzie. No i zapniemy do samochodu i będziemy widzieć, co się to będzie działo. Dobra, zaprogramowane. Teraz dam weryfikację. Tylko muszę tu odpiąć, zapiąć. Weryfikuję. Weryfikuje się i tu w okolicy o 4000 jakieś 130 błędów, tak? 131. 3021 4 E50, E51, o takie w tych adresach. Jeszcze raz zobaczymy, czy to się powtórzy. 161 błędów. Weryfikacja.
O, teraz 300 nawet. Kurczę, co tu się dzieje? 1014 błędów. Jeszcze raz. No, za każdym razem inny odczyt. Kiedyś ktoś mi coś mówił, że te SPC to co cykl zapłonu, to coś tam się zmienia w tym EPROMie. Tak się żyje ten EPROM. Nie wiem, na ile jest w tym prawdy. Dlatego zostawiam to i składam, skręcam. Powinno grać. No i pomimo tego, że nie przeszło tej weryfikacji w tamtym jednym obszarze, wszystko działa, sklonowanie się udało. W momencie wpisania wartości F w miejsca WIN-u, który znajduje się w tych komórkach, w tych liniach, to dało się wpisać WIN. Wszystko niby działało, no też wszystkiego nie sprawdziłem, ale te podstawowe rzeczy działały. Ale no niestety generowało jakieś tam takie błędy. Nie wiem, nie próbowałem, mogłem jeszcze spróbować, ale to już mi się nie chciało. Wpisać na przykład zera, może wtedy nie generowałoby tych błędów, ale sklonowałem i jest ok. Tutaj jeszcze podam opis wyprowadzeń tutaj dla tego złącza. Tutaj jest takie złącze i tutaj jest opis do tego, nie? W takiej orientacji. Ja sobie jeszcze, tam wyskakiwał problem z resetem, jeszcze sobie tutaj 12 V podałem, tutaj na ten kondensator, nie? I wtedy problem resetu ustąpił. Ale przed każdym programowaniem trzeba sobie odłączyć zasilanie i podłączyć. Co, no taka trochę zamotana, pierwszy raz to robiłem. Taka robota trochę zamotana, ale się udało. Nie wiem, dlaczego ktoś wymienił ten moduł pierwotny, ale no nie chciałem go zostawiać, bo no bez powodu chyba nikt go nie wymienił. Może coś po czasie się działo, może coś nie działało, czego nie sprawdziłem, nie wiem. Ale skoro był już kupiony drugi, wymieniony, no to chciałem doprogramować go tak, żeby już było, nie? A to jest mój, który ja kupiłem. Też na próbę, bo myślałem, że pierwsze co to myślałem, że ten w samochodzie jest uszkodzony. Potem się okazało, że ktoś go wymienił. No i okazało się, że jeżeli się go nie dopisze, to właśnie jest taki problem, że nie działa światło stop, tam jeszcze te światła drogowe. Także co, tyle. Na razie, do zaś.